Obejrzyj ten film do końca i powiedz mi, co zobaczyłeś.
Cześć. Przyszedłem po małego.
On dzisiaj nie chce nigdzie iść. Pisałam do ciebie.
Ale dzisiaj jest nasz dzień. Mieliśmy spędzić razem weekend.
Ale on nie chce. Co mam, na siłę go ubrać i kazać mu wyjść?
Mam prawo widywać się z dzieckiem.
On też ma swoje prawa. Akurat dzisiaj ma prawo chcieć zostać w domu.
Mam to przyznane przez sąd.
Sąd? Czego ty, kurwa, człowieku, nie rozumiesz? On nie chce. Mam go zmusić?
Ja ci powiem, co zobaczyłeś. Jeśli jesteś ojcem, to właśnie byłeś świadkiem alienacji rodzicielskiej i trzy lata przepychanek w sądzie, aby pokazać się w roli ofiary. Jeśli jesteś matką, to właśnie zaobserwowałaś narcyza, którego trzeba dojechać alimentami. I szczerze, macie do tego pełne prawo. Tylko problem w tym, że ten gość też ma swoje prawo. Prawo do dorastania w warunkach sprzyjających prawidłowemu rozwojowi, nie będąc w centrum konfliktu. Ten chłopiec, chcąc poradzić sobie z presją, wsiąknie w świat wirtualny. Potem zacznie palić epety, a później będzie regulować samoocenę mefedronem. Co jest dalej? Ośrodek leczenia uzależnień lub oddział. Syn dostanie swoją własną F-kę. F dziewiętnaście uzależnienia, F czterdzieści trzy kropka dwa zaburzenia funkcji adaptacyjnych, F dziewięćdziesiąt jeden kropka trzy zaburzenia opozycyjno-buntownicze. A wystarczyło zapewnić mu przestrzeń wolną od przepychanek. Porozmawiajmy o tym. Zapraszam Ciebie na konferencję. Bądź zdrów. Tomasz Kozieja.